Zatkane ucho jest sporym problemem, szczególnie jeśli nie możemy szybko zasięgnąć porady laryngologa. Właśnie dlatego wiele osób poszukuje sprawdzonych sposobów na jego odetkanie. Najważniejsze jest to, aby trafnie określić przyczynę problemu. Wbrew pozorom nie zawsze jest to nadmiar woskowiny. Witajcie na kanale Medycyna360, w którym znajdziesz ciekawe filmy na temat zdrowia. Pamiętajcie, że informacje zawarte w filmie nie są poradą medyczną i nie mogą zastąpić konsultacji z pracownikiem służby zdrowia. Czym jest zatkane ucho? Jest to brak drożności przewodu słuchowego. Prowadzi to nie tylko do osłabienia słuchu, ale również rozmaitych szmerów, czy też trzasków. Dość często pojawiają się również bóle głowy lub brak koncentracji. Przyczyn omawianego zjawiska jest wiele, jednak najczęściej jest to nadmiar woskowiny. Regularne czyszczenie uszu to absolutna podstawa, jednak pamiętajmy, aby nie robić tego za pomocą patyczków higienicznych. Służą one wyłącznie do czyszczenia ucha zewnętrznego. Wkładanie ich do przewodu słuchowego sprawia, że woskowina nie jest usuwana, a przepychana do dalszej części układu słuchowego, co sprzyja powstawaniu korków. Lepszym rozwiązaniem jest płukanie uszu u laryngologa. Może ono przynieść natychmiastowy efekt. Kolejną przyczyną zatkanego ucha może być infekcja trąbki słuchowej, która może być na przykład powikłaniem silnego kataru i choroby gardła. W uchu wytwarza się podciśnienie, które wywołuje efekt jego zatkania. W takiej sytuacji zazwyczaj zalecane są preparaty do nosa, ponieważ to jego udrożnienie przyczynia się do odetkania ucha. W skrajnych przypadkach zapalenie może doprowadzić do niedosłuchu, właśnie dlatego tak istotne jest to, aby zgłosić się do laryngologa. Czasami do zatkania ucha dochodzi na skutek zmiany ciśnienia otoczenia, na przykład w samolocie. W takim przypadku dolegliwość ustępuje jednak samoczynnie. Przejdźmy teraz do drugiej części naszego tematu, czyli jak odetkać ucho domowymi sposobami. Jeśli doszło do obrzęku przewodu słuchowego, a zwykle dochodzi do niego w stanach przeziębienia. W takim przypadku warto jest stosować krople do nosa, czy też inhalacje z olejków eterycznych. Jeśli powodem zatkanego ucha jest zalegająca woskowina, pod żadnym pozorem nie sięgaj po patyczki higieniczne, gdyż w ten sposób jedynie pogorszysz sprawę. Najprościej jest zakupić krople do rozpuszczania woskowiny. Są one dostępne w każdej aptece, a ich koszt zwykle nie przekracza kilkunastu złotych. Należy stosować je zgodnie z zaleceniami producenta, zwykle od 3 do 5 razy dziennie. Warto wziąć pod uwagę, że efekty nie zawsze pojawiają się natychmiast, a więc należy uzbroić się w cierpliwość. Lot samolotem. Zmiana ciśnienia w trakcie lotu może doprowadzić do zatkania uszu. Zazwyczaj dolegliwość mija po krótkiej chwili, jednak może okazać się, że w naszym przypadku będzie utrzymywać się dłużej. Podczas lotu należy na przykład ssać landrynki, żuć gumę, popijać wodę lub wywoływać ziewanie.
Woda. Do zatkania ucha może dojść nie tylko podczas kąpieli w basenie, ale nawet w czasie mycia włosów. Zatkane ucho należy skierować w dół, a następnie lekko potrząsać głową. Niektóre osoby polecają stosowanie suszarki do włosów. Strumień nie powinien być jednak gorący i zbyt intensywny. Zatkane ucho po basenie może być objawem tak zwanego ucha pływaka. Dochodzi do niego, kiedy przewód słuchowy przez dłuższy czas jest narażony na wodę lub wilgoć. Podejrzewając u siebie ucho pływaka, należy niezwłocznie udać się do laryngologa, który wdroży odpowiednie leczenie. Jeśli borykamy się z dolegliwością kilka lub kilkanaście dni, a domowe sposoby nie przyniosą pożądanych efektów, wtedy konieczna jest wizyta u lekarza laryngologa. Nieleczone dolegliwości mogą doprowadzić do rozwoju poważniejszego schorzenia.